Służący do tej pory szpitalowi w Raciborzu 12-letni ambulans trafi na Ukrainę. Dziś pojazd został przekazany parafii pod wezwaniem świętego Józefa Oblubieńca w Żurawinie, gdzie tamtejszy Caritas zajmie się doposażeniem karetki i przekaże ją za naszą wschodnią granicę. Choć zaangażowanie w pomoc ofiarom wojny na Ukrainie wciąż jest ogromne, to potrzeby wciąż rosną. Brakuje leków i sprzętów medycznych. W pomoc zaangażował się powiat raciborski, który przekazał 12-letnią karetkę na rzecz Ukrainy.
Powiat raciborski w tej kadencji doposażył przy współudziale wielu firm, instytucji, również firm prywatnych, nasz raciborski szpital. Dzisiaj mamy na stanie 11 karetek, 4 kompleksowo nowe. Ta oczywiście starszy eksponat, ale jeszcze sprawny, będzie, myślę, służył właśnie mieszkańcom Ukrainy. Chcieliśmy go dzisiaj symbolicznie przekazać. Możemy sobie na to pozwolić, bo chcemy wesprzeć właśnie tych naszych partnerów, jeśli chodzi o Ukrainę.
Karetkę przekazano na ręce księdza doktora Cezarego Chwilczyńskiego, proboszcza parafii świętego Józefa w Żurawinie i koordynatora szkół katolickich archidiecezji wrocławskiej, koordynującego pomoc medyczną dla Ukrainy.
Już dzisiaj trafi na bazę i będzie przez najbliższe dni wyposażana w sprzęt medyczny. Również mamy już wstępne deklaracje, że w tym konwoju pomocy medycznej pojedzie też inkubator i inne urządzenia medyczne. One trafią do Szpitala Marszałkowskiego w Iwano-Frankowsku na oddział pediatryczny.
Przekazanie karetki nie byłoby możliwe bez przychylności władz powiatu raciborskiego oraz wsparcia wiceministra sprawiedliwości Michała Wosia, a także zakupu nowych ambulansów dla raciborskiego szpitala sponsorowanych z środków państwowych oraz prywatnych firm.
Jeśli dobrze liczę, w ciągu ostatnich lat 5 ambulansów nowych trafiło do szpitala w Raciborzu. Pierwszy zakupiony ze środków Funduszu Sprawiedliwości, kolejne Skarb Państwa i kolejne dwa następne, to warto podkreślić, co już też pan starosta powiedział, prywatny przedsiębiorca, pan Mateusz Kłosek i Eko Okna zakupiły dla tej placówki. Myślę, że gdyby nie tamte zakupy, dzisiaj nie moglibyśmy w taki sposób pomóc naszym braciom na Ukrainie. Z tego miejsca dziękuję księdzu Cezaremu Chwilczyńskiemu, jeszcze raz dziękuję panu staroście. Jestem przekonany, że ten samochód, który tam trafi, na pewno przyczyni się do uratowania wielu istnień ludzkich.
Karetka służyła raciborskim ratownikom od stycznia 2019 roku aż do marca bieżącego roku. Przypomnijmy, że już wtedy był to zakup używanego pojazdu.